Wild. Mamy piękny amerykański poranek, jest godzina 7:04, w sam raz na polowanie i na długą pieszą wędrówkę, bo dzisiaj wybierzemy się tutaj, do tego punktu obserwacyjnego, który zwie się jako stanowisko 10. No jest to mega duża odległość, bo kilometr 94 albo 98, no ale mieliśmy, jak wiecie, znacznie większe piesze wędrówki i zawsze dotarliśmy do tego celu i przede wszystkim mieliśmy zazwyczaj ciekawe polowanie. Ja tutaj troszeczkę pograłem poza odcinkiem i miałem troszeczkę kłopotów z Wapiti. No wierzcie mi, kurde, nie mogłem za nic ustrzelić ani jednego zwierzaka. Miałem polimerowy stożek, strzelałem z bliska, ale każdy Wapiti mi tu uciekał. Sobie zmieniłem broń. Właśnie chyba...
Tracks are my go-to source for insight into animals in the reserve. Species, number, mood. You can learn a lot about them before you've ever spotted anything.
Dlaczego sobie zmieniłem broń? No to jak wam mówię, nie mogłem polować za żadnego zwierzaka. Tutaj królują Wapiti. Wziąłem sobie potężne Magnum 7 mm. Oczywiście tutaj mam Wirant, tylko to nie jest taki jak miałem zazwyczaj, to jest ten inny, bez takich wariantów, jakichś takich kolorystycznych. To i oczywiście Magnum. Dobra, i wiecie co? Może idziemy, bo mamy przed sobą długą drogę. Te Wapiti tutaj są, no jak widzicie, same ślady tych zwierzaków. Polowałem na białego samca i w sumie było jeszcze chyba jakiś jeden brązowy. W sumie dwa brązowe, no ale niestety nie mogłem żadnego ustrzelić. Postanowiłem, że nie będzie premiery kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że ten, który teraz nagrywam, będzie znacznie lepszy i znacznie ciekawszy. Magnum 7 mm, jeden strzał i od razu łamanie. Dobra, wiecie co, ja tutaj się będę chciał rozglądać, bo postaram się te Wapiti jakieś ustrzelić. A zresztą co nam podejdzie pod lufę, to będziemy strzelać. Póki co nic tutaj się nie dzieje. Idziemy pod duży pagórek. Nie przejmujcie się, pewnie widzicie, że mam tylko 9 naboi, ale mam jeszcze polimerowy stożek w ilości 20, więc trochę naboi jest. Jestem ciekaw, jak będzie nam przeładowywał nasz myśliwy po wystrzale, bo jak wiecie, mam jeden punkt do szybkiego przeładowywania. A i o jeszcze jednym czymś zapomniałem. Zobaczcie, mam punkt umiejętności, no i nie za bardzo wiem, do czego go tutaj użyć.
Zew godowy, Wapiti. A poza tym to jest znacznie drugą stronę, ja chcę się wybrać do tego punktu obserwacyjnego. Aha, i co z tymi punktami umiejętności? Kurczę. Wiecie co, a cechy to też? A to nie, chyba nie, tylko umiejętności. No i nie wiem, kurczę, wiecie co, mistrz podchodów, no tutaj... No to mam przecież. Przewidywanie wiatru. A mistrz zasadzek? Czekajcie. Poczekajcie chwileczkę, ja sobie się tutaj muszę zastanowić, co wybrać. Już sobie wybrałem, ale coś tu mi idzie chyba. Poczekajcie troszeczkę. W moim kierunku coś się tutaj Jezus Maria, coś się tak drzesz, samiec. Ale się wystraszyłem, prawie tutaj z butów wyskoczyłem, raczej z kapci. Poczekajcie, ja sobie tutaj zaraz podejrzę, bo one są tutaj. To są chyba te dwa samce, które mnie prześladują cały czas. Tak, to są oni. Ciekawe teraz, jak Magnum sobie z nimi poradzi. Nie trafiono w żaden organ. Standard, to akurat przewidziałem. Ale jak widzieliście, szybko przeładowywuje. Nasz myśliwy tutaj sztucer łamany. Zobaczymy, gdzie one sobie tam pobiegły. Standardowo, bardzo małe. No nie mam siły, naprawdę. O właśnie, to jest ta kolejka. No zobaczcie, jaka kolejka może wyciągnąć, a raczej jaka lokomotywa może wyciągnąć kolejkę po tak mega strome zbocze. No to jest po prostu nierealne. Jeszcze pójdę tutaj zobaczyć. Ale właśnie tak męczyłem się z tymi Wapiti. Naprawdę, masakra jakaś.
A teraz pudło. Ręka mi się trzęsie, kurczę. No super, naprawdę. Eureka. Może on przyjdzie, poczekajcie chwileczkę. Tak jak mówiłem, idzie jakiś Wapiti. Tylko zaraz. No w pierś trafiłem, no. Zobaczcie, jak się zachowują dziwnie. Teraz w którą stronę pójdzie? Widzicie to? No ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Tu jest. Ile jeszcze? Chyba jest jeszcze jeden, ale nie wiem. Chyba że tak szybko biega, że... O, zobaczcie. Skoro tak biega i się tam zablokował, to może ja go podleczę z bliska. Zobaczymy. To jest takie strome zbocze i może dlatego się tak blokuje. Nie wiem, gdzie on poszedł. Biegają tutaj w koło i ciężko jest znaleźć odpowiedni trop. Zaraz, zaraz. Ja tu gdzieś strzelałem. Poczekajcie chwileczkę, sobie podejdę. O, tutaj chyba był. No bardzo małe, no to dobra, okej, wiem. 50 na 25. No i zobaczcie, chodziły tutaj praktycznie wszystkie strony i ja nie wiem, gdzie jest ten odpowiedni trop. Teraz tutaj do góry pobiegł. No nie jestem w stanie znaleźć tych tropów. Wiecie co, pójdę tam troszeczkę niżej i sobie po prostu pójdę, bo nie ma tutaj sensu łazić za tymi wariatami.
Wiecie co? Mam tego dość. Idę do swojego punktu, który sobie zaznaczyłem, bo nie ma sensu. Bardzo małe, jakby to było jeszcze małe krwawienie, no to właśnie o tym wam... O kurde, jest! No proszę. Mam w końcu pierwszego samca. Pancernego samca. Zobaczymy, ile on pocisków przyjął w poroże. O cholera jasna. Kurde. Pikny. No w sumie... Tutaj był magnum cały czas. Ale nie przebiło ciała. Czekajcie. Jako odległość 72 metry. No kurde. Dobra, zatwierdzam. Mam go w końcu, chociaż jeden. Poczekajcie, jeszcze sobie coś... A, tu sobie wybrałem. Oszołomione, zdezorientowane. Wprowadzę losową szansę na przyłowienie zwierzęcia, bo to bardzo będę chciał odblokować. A tu trzeba mieć wszystkie, chociaż po jednym, żeby przejść do kolejnego. Poczekajcie, co jeszcze tutaj mamy. Właśnie chcę zobaczyć zasięg pocisków, amunicji. 7 mm. 150 metrów. No taki standardowy, można powiedzieć. Dobra, idę, bo nie ma co tutaj więcej się zastanawiać. A poczekajcie, jeszcze coś sobie sprawdzę. Zobaczcie, idę sobie w kierunku, który sobie zaznaczyłem i tu chyba mam kolejnego wapiti, ale to jest chyba samica. Nie, to jest kolejny samiec. Ale nie tak duży jak ten poprzedni. Ale fotka się zrobi. I co tu mamy? Regent Magnum. Ciało, kręgi piersiowe. Dobra, zatwierdzamy. Mamy kolejnego wapiti. Ojej, ej, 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 ej. Ale zjechałem. I tam miałem jeszcze jedne tropy. Tylko nie wiem, czy to tropy dotyczyły przypadkiem tego wapiti. A miałem 0 na 25. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, idę i kruszę tutaj. No! To idę tędy. Tak, to było te wapiti. Myślałem, że to jest jeszcze inny. Ten biały osobnik, no ale tu już żadnej plamki krwi nie ma. Dobra, trudno, idziemy.
Zdaje się, że ten Magnum jest idealne do polowania na wapiti. Ciekawe, jak ja teraz tutaj wyjdę. A może się uda, zobaczymy tutaj po tych skałach. Mam jeszcze 3 kulki, więc nie jest tak źle. Jeszcze mam 20 z polimerowym stożkiem. Nie da się, dobra, idę naokoło, trudno. Zrobię kółeczko tutaj przez tą dolinkę i pójdę zaraz w lewo. Poczekajcie troszeczkę. Cały czas idę pod górę, no kurde. Mount Everest kolejny. Ale fajnie, bo cały czas w kierunku Wapiti. One są niedaleko. Tu jest jakaś polana. Cholera, za głośno nadal. No i nic tu nie widać. Niby są ślady, biegnie kłusem. Nie ma wabika, żeby tu przywołać wapiti. Szkoda, a to? Wyjdę jeszcze wyżej, może będzie coś widać. Ani indyka, ani wapiti. Tutaj też nie ma. Dobra, zasuwamy dalej, kilometr 18. A i widzicie, tu jest kolejka liniowa, czyli kolejkę nie ciągnęły żadne lokomotywy, tylko linie. Jakieś pewnie silniki. Pomyliłem się. Bo tutaj zresztą piszę jakoś kolejka linowo-terenowa. Dobra. I wszelkie wątpliwości mam rozwiane. Dobra, idziemy tam właśnie pod te tory. Pójdę torami do góry, bo tutaj póki co nic ciekawego się nie dzieje, żadnego zwierzaka nie widzę. A może z torów znacznie więcej wypatrzę, zobaczymy. Okej, jestem już.
I teraz torami przed siebie. Bo powiem wam szczerze, że dużo tutaj punktów nam nie zostało. No tutaj tą równinę zwaną równiną Saguache, coś takiego. To mamy praktycznie wszystko odblokowane. Zresztą tutaj zaczęliśmy naszą przygodę. Spalona skała, no tutaj jeszcze będzie troszkę, podejrzewam, że tu będą jakieś punkciki. No nie, no w sumie jeszcze troszeczkę jest. Także będzie coś jeszcze tutaj do roboty. I może w czasie, jak będziemy eksplorować ten rezerwat, tą mapę, to może naprawią w końcu tę misję. A jeśli naprawią, no to byłoby bardzo fajnie, jeśli nie, no to będziemy dalej eksplorować i wracamy do tajgi. A jeśli by naprawili, jakbym był na innym rezerwacie, no to po prostu wybierzemy się tutaj do Colorado. Dobra, na razie idziemy przed siebie. Duża odległość. Zobaczcie, co my tam mamy. Chyba odpoczywającą pumę, ale nie jestem jeszcze pewny. No pewnie, odległość. 135 metrów. No ja mam Magnum. Tylko nie mam tego mocniejszej lunety 50, mam 42. Trafiłem? Bo sam nie wiem. Chyba bardziej celowałem jej w brzuszek. Tak, jest puma. Myślałem, że tam Wapiti odpoczywa. A tu mamy pumę. Podejrzewam, że pocisk nie jest odpowiedni. Ciekawe, ja bym strzelił właśnie z Wiranta, ale wiecie co, nie chciałem się męczyć, później tropić i tropić. Olałem sprawę. Wolałem jednym strzałem pumę powalić. I pewnie jest nieodpowiedni pocisk. No ale to nic. Ważne, że puma jest w bloku. Ustrzelona. No zawsze tak te kicie tak dziwnie wychodzą, jakie pazurki ma, zobaczcie. Nie, odpowiednia amunicja. Wszystko ok. Ciało, prawe płuco. Ale oceny nie mam żadnej. Szkoda. Dobra. Wszystko jest na jak najbardziej odpowiednie, jak najbardziej w porządku. Zabieram ją. Idziemy dalej przed siebie. No jaka nagroda pieniężna, sporo.
O, tam jest chyba... Zaraz, to nie ma tutaj już torów? Kolejka liniowo. Tam jest chyba stacja kolejowa, no ale co? Nie ma już torów? A dobra, zresztą nieważne. Chyba tam dalej są te tory. Tutaj. Źle patrzę. Tak, tu jest stacja kolejowa kolejna. A tory mamy tutaj, właśnie. O kurde, a tam co mamy? Pasie się chyba wapiti. Kurde, tylko trochę są daleko. Wiecie co, ja nie będę ryzykował. Ja będę oczywiście tutaj strzelał, tylko damy nie pocisk stożkowy, tylko polimerowy. Troszkę mocniejszy. Oby mnie nie usłyszały. No już chyba mnie usłyszały, bo... Chyba tak, znikły. Nie, tu są. No bardzo łatwy, żeruję. Tu jest stacja. Wiecie co, ja troszeczkę podejdę. Mam gotową broń. Ja będę strzelał. To się do was odezwę. Tylko podejdę bliżej. Na razie się przedzieram przez krzaki. I tutaj powinienem widzieć wapiti po mojej prawej stronie. Tutaj. O, mam. I tu chyba też gdzieś wapiti jest koło mnie. Spróbuję wejść w krzaki. Bo tam był ładny osobnik. Tylko ja już nie wiem gdzie. Jeszcze podejdziemy na cichaczu. Oho, tu tłupie koło mnie. Tylko gdzie jest ten samiec, no? Właśnie tu przede mną jest, chyba za drzewem się schował.
No musiał się kurde schować za drzewem. Wiecie co, przejdę jeszcze troszeczkę bardziej w prawo, żeby mieć lepszy widok na niego. Na pewno mnie nie zobaczą. Wyczuć też mnie nie wyczują. O, jest. A jeszcze podejdę. Tylko żebym nie przegiął zaś. Dobra, poczekam aż się może podniesie głowę zaraz. Dobra, spróbuję strzelić mu tu w kark. Dobra, tu miały strefę żerowania. A ja teraz, o, tam widziałem ukradkiem. No i zobaczymy, czy te wapiti rzeczywiście są takie pancerne. Wszystko wskazuje na to, że tak. A to co to, albino znowu mnie prześladuje tym razem? Nie, po prostu on tak wygląda, ale ładny. 220 metrów, to już nie dam rady go ustrzelić. No nic, zobaczymy. Tu mam tę strefę żerowania i tutaj gdzieś on sobie biegł do góry. Zobaczymy. Pocisk polimerowy, no tu już nie ma żartów. Ten pokrwawienie bardzo małe, no sami widzicie, no punkty trafień tych zwierzaków w tym rezerwacie to jest po prostu śmiech na sali. Bardzo małe, uwierzycie? Bardzo małe, no polimerowy stożek, jednostrzałowa można powiedzieć armata i bardzo małe, no wybaczcie mi. Tam chyba jest ambona myśliwska, ale czekajcie, ja spróbuję tutaj znaleźć te wapiti jeszcze.
Może gdzieś tutaj pobiegły, kto wie. Albo znikły. Różnie tutaj jest w tym rezerwacie, sami wiecie. Niespodzianki są. O, tam jest kolejny trop. Bo się świeci na niebiesko. O, jest. 50 na 25, dobra, zobaczymy. Może zaraz uda mi się go znaleźć. Kto wie. Tu jest chyba chatka, a raczej schronisko. No tak mi się wydaje, znaleźliśmy schronisko, super. Ja tu zaraz przyjdę, chyba tam leży, jest, mam go. Mam nadzieję, że to jest samiec. Albo sam, pewnie, samica, no super. No pewnie, że tak. Kurde. Ale zobaczcie. Kurczę, no było nieźle jakieś takie uderzenie. A tutaj chyba jest krew tego samca, tak mi się wydaje. Jest czy nie jest? Jest. Dobra, ja jeszcze pójdę za nim. Poczekajcie chwilę. O, zobaczcie, tu są. Ile ich jest? No w płuco, to już musi paść. Ta samica. Tak. Trafienie w organ żywotny, na pewno. Zobaczcie, jaka plama. Jest trafienie w organ żywotny, tylko gdzie ona pobiegła, to nie wiem. Tutaj na dół sobie pobiegły. Średnie krwawienie, czyli ona zaraz będzie tutaj. O, jest. Kręg dostał na pewno. Dobra, zbieram kolejną ofiarę. Dobra, kurde, poszukam jeszcze tego Wapiti, ale nie, wiecie co, nie będę szukał tego Wapiti, idę sobie odblokować schronisko. Bo gdzieś tutaj się minąłem z tym schroniskiem, może w następnym odcinku poszukam. Muszę kończyć. Przekroczyłem zaś czas.
Jest czy nie jest? Jest, super. W ładnym miejscu nawet schronisko się odblokowało. Tam mamy oczywiście ambonę myśliwską, też sobie pójdziemy. A tu mam punkt obserwacyjny. A takim ładnym wzniesieniu. No też trzeba będzie tutaj przebiec sporą odległość. Ale przebiegniemy nie bezproblemowo. Dobra, przejmujemy schroniska. Kontenery, nasze zabawki już są. Wiecie co, ja może albo w następnym odcinku, albo poza odcinkiem poszukam tego Wapiti, bo tam było 50 na 25, czyli on po prostu był praktycznie ubity. Jak widzicie, no polowanie na Wapiti nawet z naprawdę mocnej broni powoduje spore trudności. Myślę, że to ma związek właśnie z punktami trafień zwierzaków na tym rezerwacie. No ale to jest temat na zupełnie inny odcinek, ale ja zbliżam się tutaj ku końcowi. No więc jeżeli odcineczek Wam się podobał, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, łapeczkę w dół, subskrybujcie, udostępniajcie mój kanał i widzimy się już w następnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, hejka!